O państwo barkę, o je, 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 o ja, co tu się dzieje, swoje życie, swoje całe życie, całe swoje gniosy, o ja, co? I tutaj całe miasto, tutaj całe chymża, co tutaj całe miasto, o je, co mam robić, co tu mam robić, nie wiem, tam sobie, jestem w lesie, a może jestem na cmentarzu, yeah, yeah, yeah. No i tak dalej, tak dalej, tak dalej. Co mam robić w całym tym burdelu? Ja nie wiem nic, bo w tym szaleństwie wszystko już się dowiedziałem, że już nie mam co robić albo nic. Oh yeah, co, co? Jestem tutaj spoko, yeah, yeah, tutaj sobie chymży, chymży, oh yeah. Siedzę sobie, oh yeah, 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 oh yeah, ta, o, o tam wideo wejdzie, tam już nie wejdzie, yeah. Tutaj sobie siedzę, no i co? Yeah, tutaj jestem, no, chymża, chymża. Od teraz aż po grób, aż po ten czarny grób i aż do szkoły i kolei. Niech będzie tutaj chuj, no i chuj, no i chuj, no i chuj, no i chuj.
Biceps. Czas wstawać, musisz coś zrobić ważnego. Musisz iść po węgiel dla mnie, bo mi jest bardzo potrzebny węgiel, bo nie mam czym palić w garnku na piecu, kurwa. Czas wstawać, musisz coś zrobić. Dobry ojciec, zrobię co mi każesz, tylko poczekaj chwilę, muszę, bo coś mi łeb napierdala od tego alkoholu. Tylko poczekaj, bo mi naprawdę jest ten garnek w piecu potrzebny, kurwa, bo nie mam czym walić gruchy do tego. Naprawdę muszę czymś zapalić w piecu tą gruchę, żeby sobie siurka włożyć tam.
Kada bije kartiba.
Lubiku.
Pie welna es darisuto Kotumansaki. Pie welna es darisuto Kotumansaki. Pie welna es darisuto Kotumansaki.
Węgla trochę. Potrzebuję dwieście ton węgla. Kurwa, tylko wy mi potem pomożecie. Muszę sobie ogrzeć jajca. Bachory, musimy iść do szkoły. To, to dobre, dobre. Postaram się zrobić co mam. Tylko poczekaj chwilę. Dobra, muszę przemyśleć tą misję.
Mam nadzieję, że zrobisz co masz, bo to faktycznie jest kurwa twoje zasrany obowiązek, co ty mi masz zrobić tę misję mafii.
Ale mi się śniło jedzenie. Zjadłem hamburgery, pizzę, frytki, spaghetti. To wszystko w jednym wieczór i to ciągle żarłem i żarłem. Tato, daj mi jeszcze żarcie, bo mi się też chce jeść. Tylko myślisz o żarciu, nie możesz coś normalne pomyśleć, nie tylko żarcie i żarcie, kurwa. Tylko ty żreć potrafisz. Bo no, Szefron ma rację. Bo gruby tylko żreć potrafi, kurwa. Najpierw misję, później dam wam żreć. Dobra, najpierw wam dam żreć trochę, ale później jak zrobicie misję, to wam dam żreć więcej. Dobra, kurwa. Ty w tym samym czasie nasza miłość się rozeszła. O, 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 mam ochotę wziąć na sobie słońce. O, o, to już wszystko przesadzę, co się kurwa ze mną stało, co się ze mną kurwa stało.
Dobry papieros, ale jest przepyszny ten papierosik, dobra. A teraz coś też miałem iść, tylko po co? Ja, o, mam pomysł, co zrobię z kolegami. Pójdę po węgiel, bo teraz ostatnio sporo kosztuje, więc sobie najebię tego węgla, bo teraz to łatwo podobno ukraść patrzyłem w internecie.
Łysy, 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 łysy.
Tam życie. Co tam chciałeś ode mnie, tatuśku? Yy, bo mam ochotę nam se po węgiel iść trochę.
Porobił z tym węgielkiem, bo tyle.
Po trochę węgla. Też to dobry pomysł, żeby coś tam najebać trochę tego i sobie trochę poukraść tego węgla, no.
Moherowy węgiel na węgielku, Tadek siedzi, Tadeusz Rydzyk Toruński, to tylko trzydzieści kilometrów od Chymży, hej, hej, Tadzio Rydzio, Tadzio Rydzio.
Ej, Ceps, masz jakieś pomysły, co dzisiaj robimy rano? Czy nie, bo masz jakieś pomysły na dzisiaj? Najgłupsze pomysły, na przykład co to zrobić wieczorem albo rano.
Mam taki pomysł, żeby po węgiel iść trochę sobie nakraść, bo jest kurwa taki zarobek z tym węglem, teraz tak podrożał kurwa węgiel, że już przesada ile to kosztuje. O, ja nie wiem, ale
Ja mam plan, jak to zdobyć te pieniądze na piwo. Ja mam i na papierochy, ja mam pójdziemy nakraść węglu pewnie, tak? Pewnie.
my się przebierzemy za dziewczynki i będziemy prostytutować się. Myślę, żeby się przebrać za babę, a później zabrać za to pieniądze za seks.
Za babę, przebierz się za babę, później dostanie za to kasę, że się z tobą będę ruchać, hej, hej, la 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 la, papież gej. Moje piwko, moje kochane alkoholku, chodź do mnie alkoholku, chodź, chodź, wliżę cię do pełna się z tobą, będę pić piwo.
Kocham piwo i tylko będę pić piwo przez alkohole, wina, jabole. Ja pierdolę.
Ma być. Co to kurwa ma być za chlanie? Przecież wy macie sprzątać się psie gówna, kurwa.
Ale szefie, przecież my robiliśmy to, mieliśmy tylko tego chwilowo.
Wy mieliście sprzątać psie gówna, wy debile jebane. Pierdolne, zaraz tu wy się pozbieracie, żeby kurwa mojej jebanej pracy kurwa nie narobić. To jest kurwa taka przesada, kurwa, że już mi się chyba żygać chce od tego wypierdolniki jedne. Pierdolne, zaraz tu na piecu, łysy sobie na piecu, na piecu siedzę po węgiel, łysy sobie tu mam węgiel, pysio i mandarynka, niezłe chłopy, chociaż jedno to jest baba, wiadomo chłopy. Teraz mamy kurwa zajebisty plan, ten plan jest tak zajebisty kurwa, że ja zaraz chyba siadnę z radości.
Tylko trzeba trochę uważać, kurwa, koledzy, no kurwa, kurwa. Ale jaja to są, kurwa, no. Żeby takie, kurwa, no z tym...
Ale faktycznie kurwa, musimy coś wykombinować z tym węglem, będziemy mieli parę stów w dupie pewnie. Nie w dupie, a raczej w kieszeni kurwa. Ale gówno, otwarcie to był nieświadomy cios, to prosto w kible cios.
Mariusz. Jak tam życie, Mariusz? Jak tam w tej kotłowni, to kurwa się chyba kiedyś zagotuję, bo jest tak kurwa gorąco. Jakbym chyba się srał w gacie czy coś, no nie wiem, tak kurwa jest gorąco. Mariusz. Kacperku, Kacperku, do tego jestem twoim szefem, a ty jesteś moim podwładnym. A ty nie szefem, ale kurwa kim. Po prostu ty masz mnie słuchaj, bo jestem starszy, ja mam prawie siedemdziesiąt lat, a ty masz dopiero niecałe dwadzieścia dwa, kurwa, debilu.
To jest kurwa, ty nie jesteś żadnym szefem, tylko kurwa jakiś pachołkiem tutaj w tej firmie, po prostu jak my wszyscy zarabiasz niższą krajową.
To jest kurwa przesada, bo ty, my wszyscy zarabiamy na niższą krajową, a ty tylko tysiąc pięćset, a ja tysiąc osiemset, więc jestem o dwieście złotych od ciebie lepszy, albo nawet o dziesięć więcej, bo dwieście dziesięć złotych, albo dwieście pięć. No Mariusz, przecież nie bądź zły na mnie, przecież ty i tak nic złego się nie stało. I tak wszyscy tutaj zapierdalamy aż do zasranej śmierci. Zapierdalalam aż do zasranej śmierci w mojej pracy, hej, hej, zapierdalam do mojej pracy chęcią, super dupa, super mega dupa, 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 no i jeszcze raz dupa, zapierdalam do pracy, aż mi się kurwa zdechnę.